Prezentujemy kable marki Cabletech. W ofercie grupy L P Electronic dostępne jest wiele typów kabli, między innymi głośnikowe, telekomunikacyjne oraz koncentryczne. Kable koncentryczne. Pierwszy prezentowany kabel z serii koncentrycznych jest z reguły stosowany w domowych instalacjach antenowych. Rdzeń kabla wykonany jest ze stali pokrytej warstwą miedzi, dzięki czemu kabel jest dostępny w bardzo niskiej cenie. Kolejne dwa kable mają podobną budowę i zastosowanie jak poprzednik. Różnica tkwi jednak w rdzeniu. W tym przypadku jest on wykonany z miedzi, co wyraźnie wpływa na wysoką jakość transmitowanego sygnału. Kabel F sześćset dziewięćdziesiąt B V to typ kabla o bardzo wysokich parametrach. Średnica rdzenia głównego wynosi jeden i dwie setne milimetra, co umożliwia przesyłanie sygnału bez utraty jego jakości. Może występować z dodatkiem żelu, który umożliwia zastosowanie kabla na zewnątrz. Kolejny kabel jest podobny do swojego poprzednika. Różnica tkwi w potrójnym ekranie zabezpieczającym rdzeń przed zakłóceniami. Pozwala to na wykorzystanie kabla w trudnych warunkach, na przykład w obiektach, gdzie mogą występować zakłócenia zewnętrzne. Kabel H sto pięćdziesiąt pięć jest stosowany do budowy krótkich odcinków sieci Wi-Fi pracujących w częstotliwości dwa i cztery dziesiąte gigaherca. A to już kabel przeznaczony głównie do instalacji telewizji przemysłowej, jak również można go z powodzeniem stosować do budowy prostych instalacji telewizji naziemnej oraz satelitarnej. Kabel ten jest również dostępny w wersji z dodatkową żyłą zasilającą. Pozwala to na bezpośrednie podłączenie zasilania na przykład do kamery monitoringu. Dostępne są różne przekroje żył zasilających trzydzieści pięć setnych milimetra oraz pięć dziesiątych milimetra. Kolejny kabel H tysiąc jest stosowany do tworzenia instalacji pracujących dla częstotliwości dwa i cztery dziesiąte gigaherca, gdzie konieczne jest przesyłanie sygnału na duże odległości. Ostatni prezentowany kabel, również o dużej średnicy żyły środkowej, stosowany jest jako główny przewód sygnałowy w pionach budynków. Kable głośnikowe. Prezentujemy serię kabli miedzianych w bezbarwnej izolacji. Kable miedziane mają szeroką gamę zastosowań, między innymi można je stosować do instalacji home audio, systemów kina domowego lub budowy instalacji car audio. Charakteryzują się wysoką jakością transmitowanego sygnału. Kolejna seria to kable o identycznej charakterystyce, jednak osłonięte kolorową izolacją. Może to być przydatne w przypadku bardziej rozbudowanych instalacji.
Dostępne są również kable z miedzi beztlenowej O F C. To produkt dla najbardziej wymagających klientów. Kable idealnie nadają się do instalacji audiofilskich lub studiów nagraniowych. Kable z domieszką aluminium C C A to z kolei najbardziej ekonomiczna wersja kabli głośnikowych o bardzo szerokim spektrum zastosowań. Idealnie sprawdzają się wszędzie tam, gdzie klient oczekuje satysfakcjonującej jakości. Ostatni rodzaj prezentowanych kabli to dwużyłowe kable okrągłe wzmocnione bawełną. Kable idealnie sprawdzają się w warunkach estradowych, gdzie wymagają ciągłego rozwijania i zwijania. Kable telekomunikacyjne. Pierwszy prezentowany kabel to kabel typu U T P kategorii pięć E. Żyły kabla zbudowane są z czystej miedzi. Kable tego typu służą do budowy sieci telekomunikacyjnych. Ich żyły mogą występować w formie drutu lub linki oraz z dodatkiem żelu, który umożliwia zastosowanie kabla na zewnątrz. Kolejny prezentowany kabel ma identyczną budowę i zastosowanie, ale posiada dodatkowo folię ekranującą zabezpieczającą przesyłany sygnał przed zewnętrznymi zakłóceniami. Trzeci z prezentowanych kabli to kolejna generacja tak zwanych skrętek komputerowych kategorii sześć E, charakteryzujący się większą wydajnością przesyłu danych. Kolejny model to kabel typu Interfon. Kabel idealnie nadaje się do instalacji domofonowych, a jego szczególną cechą jest zatopienie wiązki przewodów w specjalnym żelu ochronnym zabezpieczającym przed czynnikami atmosferycznymi. Dostępne są również tradycyjne kable telefoniczne dwu-, cztero-, sześcio- i ośmiożyłowe. Idealnie sprawdzają się w zwykłych instalacjach abonenckich, na przykład do podłączenia routera lub połączenia aparatu telefonicznego z gniazdem telekomunikacyjnym. Zapraszamy na stronę w w w kropka l p electronic kropka com.